Zobaczymy, czy ten, czy ten lobbing polski okaże się skuteczny, bo to jest najważniejsza w tej chwili sprawa. Warto zwrócić uwagę, co zresztą powiedziałem w felietonie ostatnim w telewizji Trwam i w Radio Maryja, że pan prezydent Duda i rząd ani słowem się nie odezwali w sprawie tej ustawy amerykańskiej. A to ona stwarza realne i prawdziwe niebezpieczeństwo dla Polski i dla narodu polskiego. To ona. To, że jakiś tam zasraniec napisze gdzieś w Ameryce czy coś o polskie obozy, to od tego jeszcze nikt nie umarł. Natomiast od tego to my możemy potem przez sto lat albo i więcej płakać krwawymi łzami. Więc rząd, który nie tylko nic, znaczy w tej chwili nie wypowiada się na ten temat, ale nic nie zrobił, żeby to niebezpieczeństwo od Polski odwrócić, co wynika z odpowiedzi, jaką Ministerstwo Spraw Zagranicznych udzieliło na interpelację posła Winnickiego. Bo poseł Winnicki zapytał, no co to ma, czy rząd coś zrobił, czy był naciskany przez kogoś. Z tej odpowiedzi, które, którą wystosowało Ministerstwo Spraw Zagranicznych, wynika, że rząd nie kiwnął palcem w tej sprawie. Nic nie zostało zrobione. No to rodzi to podejrzenia, że i pan prezydent Duda podczas swoich rozmów w Nowym Jorku z przedstawicielami Żydowskiej Organizacji Przemysłu Holokaustu mógł poczynić jakieś zobowiązania, podobnie jak rząd podczas swojej wizyty in corpore w Izraelu mógł poczynić jakieś zobowiązania, które tylko wobec polskiej opinii publicznej mają pozostać jak najdłużej tajemnicą. Jak już nic nie będzie można zrobić, to wtedy, no to już wtedy się dowiemy, bo <laughs> nie da się tego ukryć, prawda? Ale dopóki można, żeby to utrzymać w tajemnicy. Więc poja- pojawiły się takie wątpliwości w opinii publicznej, więc rząd wykorzystał tę okazję, jaką mu stworzyła strona żydowska, żeby zaprezentować się jako taki nieustraszony bojownik o godność narodową. No i teraz tam nawet naczelnik naszego państwa zabrał głos, pan prezes Kaczyński, że tu nie wolno ustąpić, że to tego, że to śmego, ale w tamtej sprawie ani słowa, ani nic. No, dzisiaj pan y, marszałek Senatu, pan Karczewski, Zaapelował do Polonii amerykańskiej, żeby, no właściwie nie bardzo wiadomo w jaki sposób wsparła polskie stanowisko. Ale znowu ani słowem nie wspomniał o tamtej ustawie. A Polonia to robi właśnie, desperacko lobbuje. I żadnego wsparcia z polskiej strony nie ma. Nawet o ile wiem, pan Jeśmian przyleciał z Kalifornii do Waszyngtonu na własny koszt. Na własny koszt. Więc tak to wygląda. Tak to wygląda. Proszę Państwa, no, y, kto jest jeszcze zadowolony? No, strona żydowska jest zadowolona, bo ograła naszych umiłowanych przywódców jak dzieci. Pani ambasadoressa Izraela w Warszawie nie zgłaszała żadnych zastrzeżeń, dopiero jak już ustawa została uchwalona. No, krótko mówiąc, ograła ich. Co więcej, gdyby Polska była państwem poważniejszym, to po takim numerze pani ambasadoressa powinna dostać eskortę do granicy i tyle. Natomiast ona była, została zaproszona na rozmowy. No po tym, co zrobiła, to jej wiarygodność jest zerowa. Z nią nie ma, nie ma sensu o czym, po prostu ktoś, kto z nią rozmawia, to się ośmiesza. Sam przed sobą się ośmiesza. Więc to pokazuje, no i pan Mateusz Morawiecki, jak Państwo słyszeliście, orędzie wygłosił. Na końcu tego orędzia taki tam żałośliwym głosem się dopominał, że może Polska by się przyłączyła do propagowania Holokaustu i tak dalej. Polska leży, już nie to, że na kolanach klęczy, tylko leży przed stroną żydowską i to w dodatku na wznak i z rozłożonymi nogami. Niestety tak to wygląda. Proszę Państwa, jeszcze jeden aspekt tej sprawy, żeby już nie przedłużać tego monologu. Otóż dlaczego Żydzi tak, strona żydowska tak nerwowo zareagowała? No i jeszcze ostatnia sprawa. Niemcy. No, Niemcy muszą być w euforii. Jak widzą, co się dzieje, to muszą być w euforii. Oni nic tam nie mówią, cicho siedzą, stoją z boku, ale jestem oczyma duszy widzę, jak zacierają ręce na widok Żydów, którzy walą po łbach polskich nazistów, a ci się tłumaczą przed całym światem, że są niewinni. No, czyż może być coś lepsze? Takie są efekty koordynacji niemieckiej polityki historycznej żydowskiej. Takie efekty. Proszę Państwa, jeszcze ostatnia sprawa. Otóż Dlaczego strona żydowska tak nerwowo zareagowała? No to tam wiadomo, że chodzi o, o, o udanie oburzenia, ale to oburzenie nie musi być tak do końca udawane. Na ten, na tę polską ustawę, nowelizację tego, tej ustawy o I P N-ie, czy ta ustawa przypomina bezsilne złorzeczenia? No bo pomyślmy sobie tylko, dobra, no można w ustawie napisać wszystko, że Polska jest najpotężniejszym mocarstwem na świecie i tak uchwalić taką ustawę, ale co z tego? Nic. Co Polska może zrobić amerykańskiemu dziennikarzowi w Nowym Jorku, który napisze Polskie obozy śmierci? Co mu Polska może zrobić? Odpowiedź brzmi nic. Więc może tylko groźnie kiwać palcem w bucie. Taka jest realna wymowa tej ustawy. Więc ona może służyć tylko poprawieniu dobrego samopoczucia tych, co tę ustawę uchwalili, ale żeśmy tu im dołożyli zdrowia, prawda? O, teraz będą się pilnować, bo jak nie, to my im tu... No właśnie, co im my zrobimy? O, dziennikarka w Izraelu od razu przetestowała to. Jak tylko Sejm uchwalił tę ustawę, to ona sto razy napisała na Twitterze polskie obozy zagłady. Pol-, polskie władze udały, że w ogóle nic nie wiedzą na ten temat. No, no co jej zrobią? Odpowiedź brzmi nic. Więc rozumiem, że to, że rząd akurat teraz wpadł na pomysł, żeby tę ustawę na tapetę wziąć, to no nie jest wykluczone, że potrzebował jakiegoś takiego pretekstu, żeby się zaprezentować polskiej opinii publicznej w charakterze tego nieustraszonego bojownika o godność narodową. Nie wykluczam tego. Ale mniejsza z tym. Proszę Państwa, dlaczego strona żydowska zareagowała tak nerwowo? Bo zareagowała nerwowo, trzeba przyznać. Nie tylko dlatego, żeby przeciwdziałać polskiemu lobbingowi na terenie amerykańskim, bo chociaż to jest ten cel główny, ale również z pewnego waż-, ważne, ważniejszego nawet powodu. Otóż w wieku dwudziestym, on w dziewiętnastym się rozpoczął, ale w dwudziestym wieku i aż do dzisiejszego dnia przewala się przez Europę i Amerykę fala sekularyzmu, to znaczy takiego prądu umysłowego, intelektualnego, który objawia się w oddzieleniu życia codziennego od religii.
Religię w najlepszym razie sekularyzm traktuje jako zjawisko kulturowe. No coś takiego jak sagi islandzkie, tam różne takie baśnie i tak dalej. To już zjawisko kulturowe, element kultury, ale nic poza tym. A w, a w gorszym przypadku jako takie nocne zmory, które pierzchają, jak tylko ktoś zapali światło. No i to oczywiście ten sekularyzm rodzi rozmaite konsekwencje, zwłaszcza budził zaniepokojenie przywódców żydowskich. Dlatego, że w odróżnieniu od innych narodów, których historyczna tożsamość jest właściwie niezależna od religii, jaką tam panuje, to w przypadku Żydów jest inaczej. Religia żydowska, która zresztą jest taką, można powiedzieć, narodową historią podaną w metafizycznym sosie, religia żydowska przez całe stulecia była najistotniejszym, a być może nawet jedynym składnikiem żydowskiej tożsamości, a w każdym razie najważniejszym. No i teraz ona traci na znaczeniu. No i co dalej? Co będzie? Coraz więcej Żydów, których też ten sekularyzm dotykał, miało wątpliwości, czy rzeczywiście powinni wierzyć w te traumatyczne wydarzenie z głębokiej starożytności, że Morze Czerwone się rozstąpiło na boki i tak dalej, i tak dalej. No i to, to groziło, pogłębianie się tego procesu sekularyzmu, groziło, że naród żydowski rozpłynie się bez śladu wśród narodów, wśród których żyje. No i to budziło niepokój przywódców żydowskich. I po wojnie pojawiła się nowa możliwość. Po co tam się odwoływać do jakichś takich starożytnych wydarzeń, które tam albo się zdarzyły, albo się nie zdarzyły. Coraz więcej ludzi ma wątpliwości, czy powinni w to wierzyć. Kiedy tu mamy pod ręką całkiem świeże, traumatyczne wydarzenie, w które nie trzeba wierzyć. W postaci właśnie tego, tej masakry Żydów przez Rzeszę Niemiecką dokonanej. Nie trzeba w to wierzyć, tu trzeba tylko o tym pamiętać, prawda? I pojawiło się, pojawiło się takie określenie na, okre- na nazwanie tej masakry Holokaust, czyli całopalenie. To jest właśnie nadanie tej masakrze sensu metafizycznego, że to jest jakiś znak ze strony Stwórcy Wszechświata, dzięki któremu naród żydowski ma uzyskać plenipotencję na zarządzanie tym fragmentem wszechświata. A tu Stwórca Wszechświata to tak, tak sobie wykombinował.
No, to dobrze, ale i to nie trzeba w to wierzyć, tylko trzeba to ten metafizyczny wniosek tutaj upowszechnić, ale to nie tylko wśród społeczności żydowskiej, bo to za mało. Trzeba, żeby świat uznał ten Holokaust za wydarzenie bez precedensu w dziejach. Taki pogląd nie wytrzymuje krytyki ani od strony historycznej, ani od strony arytmetycznej, ale jeśli mamy do czynienia z metafizyką, to te ani argumenty historyczne, ani arytmetyczne nie mają nic do rzeczy. No i cała, cały wysiłek społeczności żydowskiej jest nastawiony na to, żeby właśnie społeczność żydowska miała monopol na interpretowanie historii. No i tego monopolu zazdrośnie strzeże. Dlatego kiedy mniej wartościowy naród tubylczy postanowił skorzystać, wykorzystać to samo narzędzie, no to nie, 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 to, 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 to co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. To my możemy tutaj sobie takie narzędzia stosować, ale nie wy. No i mamy tutaj klamrę, także on ma również głębsze podstawy, nawet jeżeli ten przeciwdziałanie temu polskiemu lobbingowi okaże się nieudane, to nie znaczy, że to ustanie, bo to nie ustanie. To nie ustanie.
Panie redaktorze, chciałbym zadać jakby dwa pytania. Pierwsze dotyczy osoby Donalda Trumpa, jego szansy na kandydowanie jako prezydenta U S A i możliwego zwycięstwa. A drugie pytanie jest takie, czy jest kandydat, który, który jakby stara się teraz o nominację, no bo kandydaci nie są teraz jeszcze wybrani, który mógłby odrzucić roszczenia żydowskie wobec Polski, który by ich po prostu nie podnosił?
Proszę pana, no ja nie znam tak do, dobrze stosunków amerykańskich. Mogę powiedzieć tak, że pani Hillaria Clintonowa, która prawdopodobnie dostanie nominację Partii Demokratycznej w tych wyborach, jak na stanowisku sekretarza stanu pokazała, że Polskę traktuje wyłącznie jako skarbonkę dla Żydów. Ja co do niej nie mam żadnych złudzeń. W związku z tym, jak byłem w Ameryce, to miałem spotkania w wielu miastach tam i zaklinałem Polonię tamtejszą na wszystkie świętości, żeby przynajmniej w tej sprawie przemawiała jednym głosem. I właśnie wskazywałem na, Clint- na Hillarię Clintonową, że Pola, po, Polonia nie powinna jej popierać. Mało tego, powinna jakieś, jakaś organizacja polska, taka, która no, wiarygodnie może to powiedzieć, powinna uprzedzić Partię Demokratyczną, kierownictwo Partii Demokratycznej, że jak dostanie nominację Hilarzyca, to niech nie liczy na pięć milionów polskich głosów. O, to mogłoby ich zreflektować. Być może nie, ale te... Natomiast co do Trumpa, no on na razie idzie jak tornado i zdaje się, zdeklasował tych wszystkich swoich konkurentów.
Ale y, słyszałem, że establishment Partii Republikańskiej zaczyna kręcić na niego nosem. No, nie wiem, kogo by wystawili jako nominata w sytuacji, kiedy Trump wygra, bo Trump i bez takiej nominacji może wystartować przecież. Przecież może wystartować bez takiej nominacji. Proszę? No, wie pan, nie wiem, no, ale nie ma prawnych przeszkód. Prawnych przeszkód nie ma, więc to jest taki człowiek, że on może się na to ważyć, wie pan. I wtedy oczywiście dla Partii Republikańskiej jest katastrofa na sto procent pewna. Więc mają nad czym teraz deliberować. Co więcej, jeżeli establishment partyjny by go odrzucił, to może wywrzeć odwrotny efekt do od zamierzonego. To wtedy zwykle ludzie powiedzą, aha, to, to w takim razie my tu Trumpa poprzemy. I on, no to wie pan, to łaska pańska na pstrym koniu jeździ, a już zwłaszcza, <laughs> wie pan, to jest nie do przewidzenia. Nie do przewidzenia. Więc ponieważ ja o Trumpie nic nie wiem, to, a o Hilarzycy to wiem, no to wydaje się, że Trumpa, bo w ogóle, w ogóle chętniej kibicowałem Partii Republikańskiej niż Demokratycznej, bo to już jest komuna tam, przynajmniej lewe skrzydło Partii Demokratycznej już jest komuna, po prostu już w czystej postaci, znaczy w nieczystej, przepraszam, no. W brudnej, brudniejszej postaci. A ten, no to nie wiem, to jest zagadka, co on tam będzie robił tak naprawdę. Jedna jest rzecz, że prezydent Stanów Zjednoczonych to nie jest, znaczy mówiłem tutaj, że ma dużą władzę i tak dalej, ale nie jest wszechmogący. Tam też jest wiele ośrodków władzy. Jest świat finansów, jest armia, są tajne służby. No, jest parę ośrodków władzy, od których tam prezydent, nie to, że jest uzależniony, ale musi się z nimi liczyć, po prostu z ich opinią się musi liczyć. Przemysł, no, krótko mówiąc, wiele jest takich tych. Media, media też, media też. No i Żydzi, a AIPAC jeszcze to też, no jest to, niezależnie od tego, czy nam się to podoba, czy nie, to po prostu jest. A w polityce fakt to tak jak w religii dogmat, nie dyskutuje się z nimi, po prostu przyjmuje się do wiadomości, prawda? Więc to podam przykład, jak była pierwsza kadencja prezydenta Obamy. On kompletował sobie personel w Białym Domu. No i tam szefa administracji, miał kandydaturę własną na szefa administracji Białego Domu. To niby nie jest nikt ważny, ale on mówi prezydentowi, kiedy jest ciemno, a kiedy jasno. Także niby nic, ale dużo może, bo on decyduje o tym, kto ma dostęp do prezydenta, więc filtruje od razu <laughs> informacje. I miał własnego kandydata, prezydent Obama.
No to co się okazało? Ano jakieś dziecko sobie przypomniało, że czterdzieści lat temu ten ich je molestował. No to straszna rzecz, to tamten w ogóle już nie chciał nic, aby tylko, że się na tym skończyło, że, to, <laughs> że, że już tego Staniska nie może robić. No miał, nie następnego miał. No to się okazało, że żonę bił tamten następny. No to już też nie może. Wreszcie trzeciego nawet jeszcze miał, taki, jakiegoś w zanadrzu. No to okazało się, że ten trzeci nie zapłacił podatku od jakiejś służebnicy domowej. I w rezultacie szefem administracji Białego Domu został były oficer wywiadu izraelskiego z Chicago. No to, to prezydent też tam musi się liczyć z pewnymi tymi uwarunkowaniami, także no ten już nie jest tamtym szefem administracji, ale był, pierwszym był, tak. Także o Trumpie wiem mniej i to w moich oczach no, kibicuję mu, bo już o Hilarzycy tyle wiem, że już tak. Tak, tak, więc już znam ją jak zły szeląg, także po nicze, niczego dobrego się po niej nie spodziewam.